Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a On stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: Wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim.
Dzisiejsza Ewangelia porusza aspekt słuchania Słowa Bożego. Ostatnio na rekolekcjach usłyszałem takie zdanie, którym chcę się z wami podzielić. Jakie słuchanie, takie rozeznanie. Jakie rozeznanie, takie wybory. A jakie wybory, takie życie. I tego doświadczamy jako ludzie wierzący. Naszym zadaniem jest wsłuchiwanie się w głos Pana Boga, by odkryć Jego wolę, a to znaczy najpiękniejszy, najlepszy scenariusz na nasze życie.
I w tej Ewangelii widzimy pewien aspekt rozwoju duchowego, który jest także obecny w naszym życiu, albo powinien być. Ja bym go nazwał w tym stwierdzeniu, które pewnie dobrze znamy. Krok po kroku, krok po kroku. Nie da się wyprzedzić pewnych etapów, a każdy etap trzeba przejść samemu, indywidualnie w swojej historii życia. Proszę zobaczyć, Jezus dziś powiedział do Piotra, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Zrób mały, drobny krok. Wydaje się może nawet nieraz bezsensowny. Podejmij tą decyzję i pójdź za nią. Piotr to zrobił. Następnie, kiedy nieco odbił od brzegu, powiedział Pan Jezus, teraz wypłyń na głębie i zarzućcie sieci. I to jest taki przekaz dzisiejszej Ewangelii, który może mi się przyda także w dzisiejszym dniu. Zrób mały pierwszy krok. Zrób rzeczywiście to, co możesz. Nie rób tego, czego nie możesz. Ale zrób pierwszy krok. Nie od razu jest głębia, jakieś wielkie zbiory, wielkie owoce, ale zajmij się rzeczywiście tym, co możesz zrobić w dniu dzisiejszym. Jakiś program dnia, modlitwa. A może to, co ci się wydaje, że jest małe w tych małych twoich krokach, że tak mało zrobisz, to tak naprawdę w oczach Pana Boga to oznacza zupełnie przeciwnie, że to jest właśnie krok bardzo wielki, który ci bardzo wielkie owoce przyniesie. Bo przecież nie tak widzi Bóg, jak widzi człowiek. Zrób mały krok.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.